Dzień Matki. Dlatego składam Wam, drogie matki, jak najserdeczniejsze życzenia Bożego błogosławieństwa, siły ducha. Niech Wasze dzieci będą Waszą nadzieją. Teraz dzieci z polskiej szkoły powiedzą wiersze dla mamy, a po mszy świętej bardzo prosimy podejść, księża będą wręczać róże dla każdej obecnej matki tu w kościele.
Są takie jedyne dłonie na świecie, dłonie, które się nie męczą, które w znoju nigdy nie ustają. Dłonie matki. Jest takie jedno jedyne serce, serce, które zawsze kocha, które kocha miłością najgłębszą, serce matki. Są takie jedyne oczy, oczy najszczersze, które wszystko wybaczą, oczy matki.
Kiedy deszcz kapie i straszy, gdy muszę jeść talerz kaszy, gdy rower w zając łańcuch gubi, gdy myślę, że nikt mnie nie lubi, wtedy przytulić się do taty muszę szybko. Tatuś nazwie mnie jak zwykle srebrną rybką, pan z Arturem by nos szpryszka i pomoże.
Tyś, tatusiu ukochany, strzegł mnie bacznie od kołyski. Mam w pamięci Twe nauki, pocałunki i uściski. Cóż Ci mogę dać, tatusiu, za opieki Twojej słońce, tylko wdzięczność niewygasłą, tylko serce kochające.
Co masz kochać? Pytasz dzieciom. Co dla serca jest drogiego? Kochaj Boga, On na świecie nic nie stało się bez Niego. Kochaj Ojca, Matkę Twoją, módl się za nich co dzień z rana, bo przy Tobie oni stoją, niby straż od Boga dana.
Kocham siostrzyczkę, bo ma jasne oczy. Kocham braciszka, który jest uroczy. I tatę, nawet gdy szepocze. Ale dlaczego kocham mamuszę? Tego tłumaczyć nie muszę. Z nią jest mi czasem dobrze jak w niebie. Może ją kocham bardziej niż siebie? Jej jasny uśmiech każdy z nas ma. Siostra, braciszek, tata i ja.
Przytulić się do taty, przytulić się do mamy. Najpewniejsze to ratunek i pociecha. Przytulić się do mamy, przytulić się do taty i już smutek, już zmartwienie w mig ucieka.
Jest jedno takie serce spośród serc wielu tysięcy i bije wciąż nieprzerwanie i kocha najgoręcej. To serce naszej matki, najlepsze w całym świecie i nigdy takiego serca nie odnajdziecie. W każdej życia godzinie zapamiętaj to sobie. Jej serce bije dla ciebie i myśli tylko o tobie. Mijają lata w rozpędzie, twarde skały czas kruszy. Miłości matki do dziecka żaden czas nigdy nie ruszy.
Tatko, kochamy Cię za to, że jesteś z nami. Z Tobą wyruszamy w podróże wielkie i małe. Opowiadamy sobie nawzajem trochę prawdy, trochę bajek. Mocujemy się i ścigamy. To pierwszy naprzeciw mamy. I za to się jeszcze kochamy, że już wiemy, jacy będziemy do siebie podobni, kiedy już zupełnie dorośniemy.
Wszystkim mamom i tatom życzymy zdrowia, szczęścia,
radości, uśmiechu i aby każdy dzień był waszym świętem.
Serdecznie dziękujemy dzieciom z Polskiej Szkoły imienia Mickiewicza i pani Wandzie.
Księże Jerzy, świadku miłości, wezwał Cię dobry Pan, byś ludziom głosił, był świadkiem wiary, prowadził nas do Ojca bram. O przewodniku ludu skrapionego, skrępowanego, tak jak prace Pan, uczyłeś wszystkich, jak żyć w wolnym kraju, by miłość Boża zwyciężała w nas. Zawsze służyłeś braciom i siostrom, byłeś pasterzem rzesz, że za ojczyznę nas zjednoczyły, były potrzebą naszych serc. O przewodniku ludu skrapionego, skrępowanego, tak jak prace Pan, uczyłeś wszystkich, jak żyć w wolnym kraju, by miłość Boża zwyciężała w nas.
Jesteś już w niebie błogosławiony, orędowniku nasz. Uproś nam łaski, bądź z nami zawsze, ucz nas przebaczać każdy czas. O przewodniku ludu strapionego, skrępowanego tak jak w lasce ptak, uczyłeś wszystkich, jak żyć w wolnym kraju, by miłość Boża zwyciężała w nas. O przewodniku ludu strapionego, skrępowanego tak jak w lasce ptak, uczyłeś wszystkich, jak żyć w wolnym kraju, by miłość Boża zwyciężała w nas. Wyruszyłeś na Rywierą świat daleki, za ocean odleciałeś niczym ptak. Nie wiedziałeś, że tak trudno będzie przeżyć ból rozłąki, łez tęsknoty, gorzki smak. Dzisiaj myślisz, ile lat już przeminęło, wiele smutku i szczęśliwych kilka chwil. Czasem liczysz, co zyskałeś, co zginęło. Najcenniejszą pozostanie jedna myśl. Twój dom, rodzinny polski Pośród pól znajomy każdy kąt, u progu stara matka z uśmiechem poda dłoń. Gdzie siostry twe i bracia, ojcowska siła skroń. Twój raj, ojczysty, piękny kraj, tam gdzie dłoń modlitwą mierzy czas, gdzie groby przodków naszych, męczeński krzyży blask i pozłoconych łany i serc natchnionych żal. Zbudowały swoje gniazdo w miejscu nowym i w dostatku dopełniają się Twe dni. Przyjaciele Twoi jacyś kolorowi, obcy ludzie, pośród których przyszło żyć. Zamazały się wspomnienia lat dziecinnych, coraz częściej zapominasz polskich słów, lecz na zawsze pozostanie dom rodzinny. Pierwszą myślą, kiedy zrywa ze snu, twój dom, rodzinny polski dom, pośród pól znajomy każdy kąt, u progu stara matka z uśmiechem poda dłoń.
Ja się przesunę troszkę do przodu, bo ludzie nie mogą przejść.
Gdzie siostry twe i bracia, ojcowska siła skroń. Twój kraj, ojczysty, piękny kraj, tam gdzie dłoń modlitwą mierzy czas, gdzie groby przodków naszych, męczeński krzyży blask i pozłocone łany i serc natchnionych żal.
Tak? Dla twojej mamy. Tak? Tak?